Kolejny dzień naszej wyprawy, 7 sierpień. Stoimy nad rzeką Czornaja, która wpływa do Amuru.
Halo, dobra. Dobra, zapraszam na uchę.
Problem polega na tym, że jest deszcz.
Miodzio.
W tej chwili przestało, ale całą noc padało.
Dobra, każdy dostanie kawałeczek rybki.
Tam obozowaliśmy, już namiot zwinięty.
Spokojnie jedziemy. Teraz na razie nadążają za wszystkim. Patrzymy, co kolega.
Wjeżdżamy z Cita okręgu do Amurskiej obłości. Zatrzymaliśmy się w drodze z Tyndy do Jakucka. Jest 8. Pogoda cały czas mży. Dzisiaj w nocy mocno padało. Teraz jest kawałek dobrej drogi, bo do Tyndy była straszna. No już niedaleko do Jakucka, tylko 834 km. Tutaj nabieraliśmy wodę do picia i mycia.
Ja nabieram.
Praktycznie cała droga to jest szutrowa, ewentualnie błotnista. Tutaj kawałek koło miast, miasteczek jest szosa.
O, asfalt czerwony okazał się. Aldan 300 km.
Jesteśmy w Ałdanie. Jak zwykle trzeba dbać o to, by pełno paliwa było w zbiornikach. Trzeba coś zjeść. Jesteśmy w takiej restauracji sushi w Ałdanie. Zobaczymy, co nam zaserwują.
No? Nie.
To jest zupa, jakaś sałatka z świkły, z kapusty, z śmietaną, krupnik, chlebek, piwo. Czekamy na drugie.
Pani kelner, zaraz się zacznie.
Sushi. Jurek, nie wiadomo jak się za to zabrać.
Śmiało, maczaj to.
Idę poszukać słoninę. Chcemy kupić słoninę ruskiej. Nie możemy dostać tu, to bo w tym sklepie będzie. No po drodze spotyka się niekiedy dzielnych motocyklistów. Już jesteśmy 350 km od Jakucka.
Давай сначала. Держи. Братья славяне, да.
Да, да, конечно, braty słowianie.
Оп, гуд.
Это Niemiec by nigdy tak nie zrobił, nie zdjął. Śniegi? To nie?
Chociaż tutaj jeszcze nie zaznaczona mamy.
Dwa trasy nie mamy zaznaczonej.
Так вот поехали. Вот так вот сюда, Северобайкальск.
O!
O!
A bam, bamem.
Takie szyby trochę przetrze, bo to...
Nie wiadomo, z ruchu jest dużo mimo co robić. Co, złe będą zdjęcia? Starczy, o, czyściutko. Na 927 km od Skowrodino. No niestety, to jest ryzyko takiej podróży po kamieniach.
Bo to wszystko nie ma.
Także dobrze się złożyło, że akurat takie miejsce jest, co można biwak rozbić, a nie gdzieś na środku drogi. Zaczynamy pracę przy kole.
Dobrze.
No bo co? Co innego zostało? Trzeba naprawić.
No.
Będziemy na jednej oponie jechać.
No. To jest ta pomyślność naszego zaklejenia. Bo następna to tylko przyjdzie nam już zakładać, kurde, oponę.
No to
Nie wiem, jak to zrobimy.
dzisiaj 10 sierpień. Wczoraj ledwo co żeśmy naprawili jedną oponę, podarła się cała na tych ostrych kamieniach. Dzisiaj to samo z lewym kołem tylnym. W tej chwili Jurek i Marek pojechali z przygodnym gościem do zakładu wulkanizacyjnego 30 km. To jest kilka godzin drogi po takiej kamienistej trasie. I mam nadzieję, że wkrótce przyjadą. Już czekam trzecią godzinę.
No i przyjadą i naprawimy to koło. To hotel Lena w Jakucku. Wczoraj wieczorem przyjechaliśmy do Jakucka. Widok z okna. Jakuck, ogromne miasto nad Leną. Srogie zimy. Teraz jest lato, koniec lata. 15 stopni, ale zimą tu jest 45 stopni mrozu. Centrum Jakucka, hotel Lena. Centrum Jakucka. Pełnia lata. Za miesiąc to już będzie tutaj jesień. Piękna pogoda po kilku dniach deszczu, który mieliśmy na trasie. Nieprawdopodobnie pachną te kwiatki. W Jakucji na 2 metry pod ziemią jest stała zmarzlina, więc domy buduje się na specjalnych wbitych betonowych głęboko palach, by nie pracowały fundamenty. Jakucja ma jeden problem, długa, ostra zima, mrozy do 40-50 stopni dochodzą, więc dookoła wszędzie grube rury izolowane. Niekiedy to nie pomaga, zamarzają w domu kaloryfery. Są tu też katolicy.
Jakucja to teren, gdzie dużo ludzi było na zsyłkach, więc i można tu spotkać sporo katolików i Polaków, tylko my nie mamy czasu na to. Prawie w centrum Jakucka, nieopodal kościoła, jest taki pomnik pamięci wszystkich Polaków, tych pomordowanych i tych zasłużonych dla Jakucji. Aleksander Czekanowski, geolog słynny, Jan Czerski, tak samo geolog. A to pamięci wszystkich Polaków, którzy zostali zesłani na zsyłki na Syberię, tu w rejon Jakucka. Następny słynny Polak Piekarski, językoznawca i etnograf. A tu słynny też pisarz Wacław Sieroszewski. Krótkie, gorące lato. Ta roślinność jest specyficzna. Nie ma tutaj dużego wyboru, tylko taka, która przetrwa długą, srogą zimę. Wierzby, brzozy, olchy. Jeszcze niedawno cały Jakuck to były takie domy. Dzisiaj tylko resztki zostały, ale ludzie tam mieszkają. Idę przywitać się z tym towarzyszem. Strasznie duża łapa. Towarzysz Ilicz Lenin.
Jedziemy do Tomtoru spod hotelu. Marek tutaj ustala pozycję na GPS-ie. No i zaraz się pakujemy i jedziemy. Do Tomtoru jedziemy dwoma samochodami, bo ekipa nasza się powiększyła o 3 osoby, które nam towarzyszą do Tomtoru. My potem dalej sami, a oni wracają. Ja jadę tym łazem, a reszta ekipy jedzie tym naszym starym samochodem. Od początku co jedziemy. A to Alosza, który jest kierowcą tego łaza. On Dima, który prawdopodobnie będzie nam towarzyszył w naszej pieszej i wodnej podróży dalej do Ochocka. No i ruszyliśmy. Jedziemy do Tomtoru. 850 km. Wjeżdżamy na prom na rzece Lena.
Lena.
No my już jesteśmy na promie. Teraz czekamy, aż Jurek przyjedzie z Markiem. Piękna pogoda. Dawno takiej nie było. Dobijamy na drugi brzeg Leny. Z 2 godziny płynęliśmy z Jakucka. To jest rzeka morze. Wprost na brzeg wyrzucany jest trap.